Mulu. Nie chwal się pani, że jesteś poszukiwany, on tak działa przy samicach.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Jest poszukiwany, robił trzy napady dzisiaj.
Y, y, halo, dzień dobry. Jak to jest, że Albert Speedo proponuje randomowym kobietom swój jad? I chciałbym tylko to wiedzieć. I tyle. Bym chciał.
To proponuję?
Swój jad.
Z kim ty gadasz? Nie, no chyba sobie jaja robisz teraz.
Z- zaproponował, Albert Speedo zaproponował jakiejś kobiecie swój jad.
Ty chyba sobie jaja robisz teraz ze mnie.
Yy,
No.
Nie, no, no, no.
Ej, nie. To, nie, to jest
yy,
Jakaś, o, jakaś odpowiedź na to, kontra, cokolwiek.
nielegalne, kurwa.
yy, szukam walentynki.
No, no. Aha. <laughs>
Ej, nie no, kurwa!
Ja,
Co ty robisz?
ja co ja robię?
Co ty robisz?
Ja nic nie robię.
Co ty robisz, pojebie?
Nic nie robię. Zapytam, zapytam pani od jadu. Oj, nie mogę się ruszyć. Przygniótł mnie. Przygniótł mnie do ściany.
No. No.
Yy, tak, no to ja się może rozłączę.
Tak rozłączysz.
E, Okej, okej, okej.
Tak? To do widzenia.